Są fascynujące. Zachowaniem różnią się od wszystkich innych zwierząt. Ich życie jest dużo bardziej skomplikowane, niż się wydaje. Ciężkie życie mają te samce. Niedźwiedzie są bardzo podobne do ludzi.
Oko w oko z grizzly. Tylko w Canal Plus.
Kilka lat temu spotkałem piękną białą niedźwiedzicę z dwójką młodych. Nazwałem ją Frost. Opowiem, co jej się przydarzyło w przeciągu kolejnych 4 lat. To będzie historia o cudownej niedźwiedzicy i świecie topniejącym pod jej łapami.
Biała niedźwiedzica, królowa bez ziemi. W Canal Plus 4K. Daleko w głębi Kenii żyją jedne z najładniejszych stworzeń na świecie. Jeszcze żyją, bo wszystko wokół zdaje się sprzysięgać przeciwko nim. Czy uda się je uratować? Oto ostatnia żyrafa w Canal Plus 4K. Kiedy jesteś 60-letnim słoniem, wciąż masz tyle wspomnień z dzieciństwa. Pamiętam, jak całymi dniami biegałem za mamą. Ważyłem tylko 80 kilo i byłem bardzo rozpieszczony. Często pływaliśmy w rzece, a moi kuzyni bywali bardzo nieposłuszni. Panicznie bałem się lwów, ale moja ciotka była bardzo czujna i przegoniliśmy je wszystkie. Tak mi to podpowiada moja słoniowa pamięć. W Canal Plus 4K.
Oficer wywiadu, występujący pod przybraną tożsamością i inną narodowością, wykonujący zadania poza granicami swojego kraju.
W poprzednim odcinku. Szkoda waszej informatorki. Powiedziałam wszystko, co wiem. Zostań z nią.